Grupa aktywistów klimatycznych z Just Stop Oil przeprowadziła skandaliczny atak na Stonehenge, jedno z najbardziej znanych i cenionych miejsc historycznych w Wielkiej Brytanii. Wykorzystując farbę i banery, aktywiści zakłócili spokój tego zabytku, co spotkało się z szeroką krytyką. Takie działania można określić jedynie jako wandalizm i ekoterroryzm, które nie przynoszą korzyści dla żadnej sprawy, a tym bardziej dla kwestii ochrony środowiska. Jest to wyłącznie niszczenie dziedzictwa kulturowego, które musi wzbudzać oburzenie społeczne. Warto pamiętać, że grupa ta wielokrotnie wykorzystywała takie radykalne metody, aby zwrócić uwagę na swoje postulaty. Blokady dróg, ataki na dzieła sztuki w muzeach oraz zakłócanie ważnych wydarzeń społecznych i sportowych to tylko niektóre z ich kontrowersyjnych działań, które przystoją raczej atencyjnym dzieciom, a nie ludziom, którzy chcą w ten sposób budować świadomość na temat jakichś ważnych problemów. Tym bardziej, jeśli robi się to pod płaszczykiem walki o całą planetę.